Akcja. Panie, panowie, chłopcy i dziewczęta!
Jesteście gotowi?
Mam na imię Maciej.
Ja jestem Asia i zaczynamy!
Dom pełen rytmu!
Dom pełen rytmu!
Raz, dwa, trzy i teraz gramy my. Dom, dom, dom. Pełen rytmu. Dom, dom, dom. Pełen rytmu. Dom, dom, dom. Pełen rytmu dom.
Rytmu pełna chata. Tańczy z tobą tu mama i tata. Rytmu pełna chata. Ciocia, wujek i twój pies. Rytmu pełna chata. Zawołaj siostry i zawołaj brata. Rytmu pełna chata. Dziadek klaszcze, babcia też.
Jeśli ty jesteś ten ktoś, co bawi się wciąż, krzyknij głośno radość.
Radość!
Poderwij do tańca się, tańczą nogi dwie, a ręce niech klaszczą.
Bo zaczyna się pełen rytmu dom, pełen rytmu dom. Twoja przygoda z rytmem się zaczyna teraz!
Dom pełen rytmu!
Boli was czasami głowa, moi drodzy, albo nie jesteście w najlepszym humorze? Nie martwcie się, ponieważ muzyka w tym przypadku również może wam pomóc. Według moich najnowszych badań powstały techniki, które pozwalają walczyć z wieloma problemami ze zdrowiem. Wprowadzając ciało w drgania albo słuchając odpowiednich dźwięków, możemy pomóc sobie i zwalczyć ból głowy albo po prostu zły humor. Dlatego, moi drodzy, niech już was nic nie boli.
Co, gdzie, jak, po co, kiedy, dlaczego?
Ale o co chodzi?
Moi drodzy, już od ponad 5000 lat człowiek uważa, że dźwięki mogą go leczyć. Wyobraził sobie, że cały świat opiera się na jednym dźwięku. Ten dźwięk nazywa się OM. Jest to taki kręgosłup dla całej muzyki, która wokół niego się wije melodią i rytmem. Jest to dźwięk, z którego ponoć powstał świat, z którego powstało wszystko. My ten dźwięk w bardzo prosty sposób możemy zaśpiewać, mówiąc po prostu OM. Ale mówimy to jak najdłużej, jak najluźniej, tak żeby było miło i przyjemnie. Spróbujcie ze mną. Om.
Om. Om. Om. Ponoć tybetańscy mnisi za pomocą tego dźwięku śpiewanego i granego na wielkich trąbach ragdung podnosili kamienie, które później służyły do budowy świątyń. Zobaczcie, co wokół was zaczyna się unosić. Dźwiękowe chaszcze, język potrzasku trzaśnie. Ruszamy paszcze, ruszamy paszcze.
Dźwiękowe chaszcze!
Hej, moi drodzy, a co by było, gdybyśmy połączyli sylaby otwarte i zamknięte? Może coś takiego. Tak, taka, taka, tak, taka, taka, mak. Maka, maka, mak, maka, maka. Spróbujmy razem. I tak, taka, taka, tak, taka, taka, mak, maka, maka, mak, maka, maka, tak, taka, taka, tak, taka, taka, mak, maka, maka, mak, maka, maka i wiele innych.
Wyśmienicie, cudownie, moi drodzy. Tacy studenci to balsam na moje naukowe serce.
Muzyczne dialogi dla ucha i nogi. Tup, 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 tup.
Muzyczne dialogi!
W dzisiejszych czasach nie wyobrażamy sobie zestawu perkusyjnego bez przynajmniej kilku talerzy, które co robią? Trzymają rytm i dzięki nim wiemy, jak podążać za pulsem.
To co? Tym razem zabawimy się w następujący sposób. Jeśli bęben basowy albo werbel będą zmieniać akcenty, to tempo będą trzymały talerze. Ten duży, który się nazywa ride, albo te dwa małe, które się nazywają hi-hat. Spróbujemy? Raz, dwa, trzy, cztery. Tup, tup, klaszcz, tup, tup, klaszcz. Tup, tup, klaszcz, tup, tup, klaszcz, klaszcz.
Tup, tup, klaszcz.
W tej serii nauczymy się, jak grać na perkusji. Nie macie zestawu perkusyjnego w domu? <laughs> Żaden problem, bo tak naprawdę każdy z nas perkusję ma zawsze przy sobie. No to co? Jesteście gotowi? Zaczynamy lekcję!
Granie na perkusji w domu? Dlaczego nie? Jeśli mamy stopę i werbel, możemy to spokojnie robić. Połączmy sobie teraz rytm numer 1 i 2. Jak to będzie brzmieć? Posłuchajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu, klaszcz, tu, klaszcz, tu, klaszcz, tu. I zmiana. Tu, tu, klaszcz, tu, tu, klaszcz i tu, klaszcz, tu, klaszcz, tu, klaszcz, tu, klaszcz i tu, tu, klaszcz, tu, tu. Teraz razem. Tu, klaszcz, tu, klaszcz, tu, klaszcz, tu. Zmiana.
Tu, tu, klaszcz, aha, tu, tu, klaszcz i tu, klaszcz, tu, klaszcz, tu, klaszcz, tu i tu, tu, klaszcz, tu, tu, klaszcz.
Zabieram Was teraz do Indii, a dokładnie do Rajasthanu, to znaczy krainy królów. Cały Rajasthan, można powiedzieć takie województwo w Indiach, jest bardzo wyjątkowe i kolorowe, ponieważ każde miasto ma tam swoją charakterystyczną barwę, w której to pomalowane są wszystkie budynki na Starym Mieście. Nasi przyjaciele, których za chwilkę usłyszycie, pochodzą z Jaipuru, który nazywany jest Różowym Miastem. Na czym grają i co to za instrumenty? Posłuchajcie, a za chwileczkę się dowiecie.
Muzyczna pocztówka leci do was teraz. Słuchaj uważnie twego przyjaciela.
Muzyczna pocztówka!
नमस्ते, मेरा नाम अरमान हुसैन है और मैं गाना गाता हूँ।
मेरा नाम अफरीदी भारती है, मैं तबला बजाता हूँ।
Here these things for you.
<laughs>
Ciekawostka, ciekawostka, ciekawostka!
Ciekawostka!
Hej! Instrument, na którym grali nasi przyjaciele z niesamowitą wirtuozerią, to tabla. Tabla znaczy po prostu bęben. I jest to, można by powiedzieć, taka perkusja północnych Indii. Jest to instrument bardzo ciekawy, bo nie uczymy się na nim grać z nut, z zapisów, tylko za pomocą słów. Wyobraźcie sobie, że ten instrument mówi. Każdy dźwięk ma swoją sylabę, którą najpierw powtarzamy, potem łączymy te sylaby w wyrazy, wyrazy w dłuższe zdania, aż do momentu nauczenia się całej kompozycji, która nazywa się kaida. Takich kompozycji są tysiące, które stanowią podstawowy repertuar tych bębnów. A my nauczymy się jednej z nich. Jesteście ze mną? Hej, nasze sylaby na dzisiaj to da, tita, tinna. Ok? Razem utworzą coś takiego. Da, da, ti, ta, da, da, tinna. Da, da, ti, ta, da, da, tinna. Da, da, ti, te, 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 da, da, tinna. I da, da, ti, te, da, da, tinna. Da, da, ti, Ta, da, da, ti, na, ta, da, da, ti, ta, da, da, ti, na, ta. Rytmiczne odkrycia, rytmiczne odkrycia, co rytmicznego ma okolica? Co, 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 co?
Rytmiczne odkrycia!
Słuchajcie, jesteśmy w parku przy arenie i coś bardzo rytmicznego tutaj znalazłem. Schody, ale to niezwykłe schody. Zamienią się w muzykę, kiedy policzymy sobie do czterech. Nogi gotowe? Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Widzicie, ile rytmu z prostych schodów. Specjalnie dla Was. Dom pełen rytmu. Lecimy dalej. Muzyka pokojowa. Muzyka pokojowa.
Muzyka pokojowa!
Witajcie moi kochani. Dzisiaj w muzyce pokojowej coś zupełnie innego. Spróbujemy do wytworzenia, stworzenia razem muzyki użyć przedmiotów, które używamy codziennie w domu. Na przykład do sprzątania czy gotowania. Każda piosenka, którą kiedykolwiek zaśpiewaliście, ma swój główny dźwięk. Dźwięk tonalny, na którym zbudowana jest praktycznie cała piosenka. Moglibyśmy cały czas śpiewać ten jeden dźwięk, druga osoba mogłaby śpiewać naszą ulubioną piosenkę i wszystkie, wszystkie dźwięki by się ze sobą zgadzały. Spróbujmy dzisiaj poszukać takiego dźwięku głównego, czyli dźwięku tonalnego w urządzeniu. O! Mam pod ręką, właśnie skończyłam sprzątać. Mam pod ręką odkurzacz. Zobaczymy, jaki dźwięk wydaje odkurzacz i spróbujemy do niego dopasować piosenkę, którą już znacie z naszego pierwszego odcinka. Jesteście gotowi? No to zaczynamy! Posłuchajmy teraz, jak brzmi mój odkurzacz.
Mamy to? Sprawdźcie swoje odkurzacze, ciekawe jakie one wydają dźwięki. To teraz spróbujmy zaśpiewać coś z akompaniamentem naszego odkurzacza. No to próbujemy. La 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 la. Macie to? Spróbujemy razem ze mną. Słyszycie mój odkurzacz? Spróbujcie, zaśpiewajmy razem. La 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 la. Świetnie! La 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 la. Jeszcze la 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 la. Świetnie, moi drodzy! Podeślijcie nam filmiki, jak wy śpiewacie ze swoimi odkurzaczami, a w kolejnym odcinku zobaczymy, jakie jeszcze świszczące, huczące, grające, dudniące sprzęty znajdziemy w naszym domu. Do zobaczenia!
Wyciszenie, wyciszenie.
Wyciszenie.
Uff, kochani, to już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowaliśmy.
Jeśli chcecie z nami zostać, koniecznie polubcie i zasubskrybujcie nasze kanały na Facebooku i na YouTubie. W razie wszelakich pytań napiszcie do nas, a może ktoś w waszej okolicy chciałby się dołączyć do naszej przygody, zaproście go, niech będzie nas coraz więcej.
Tak! Koniecznie przekażcie informacje o naszym projekcie wszystkim, których znacie. A póki co, do zobaczenia!
Niech rytm będzie z wami!
Niech rytm będzie z Wami!
Pełen rytmu, pełen rytmu, pełen rytmu dom.
Piąteczka! Rytmu pełna chata. Tańczy z tobą tu mama i tata. Rytmu pełna chata. Ciocia, wujek i twój pies. Rytmu pełna chata. Zawołaj siostry i zawołaj brata. Rytmu pełna chata. Dziadek klaszcze, babcia też.